Cześć, witaj w przeprogramowanym vlogu. Ja mam na imię Adam i dzisiaj opowiem Ci o jednej rzeczy, która sprawia, że pracuję w tej samej firmie ponad siedem lat. Zanim zaczniemy, muszę zdradzić Ci pewną tajemnicę, mianowicie nigdy nie byłem programistą. A konkretnie nigdy nie byłem programistą na pełen wymiar czasu. Zawsze zajmowałem się wieloma różnymi obszarami w firmie, a wynikało to z prostego faktu. Firma, w której pracuję, na samym początku była bardzo mała i każdy zajmował się po prostu tym, co było konieczne do tego, aby ta firma mogła się rozwijać. No i faktycznie tak się działo. Pojawiały się kolejne produkty, firma się rozwijała, a ja razem z nią. I właśnie z, w związku z tym, że kwestia rozwoju jest dla mnie tak, tak istotna, był to jedyny powód tego, dlaczego w tej firmie jestem tak długo. No i w związku z tym, że przez te wszystkie lata byłem pomiędzy światem technologii i światem biznesu, mam kilka przemyśleń, którymi chciałem się z Tobą podzielić, które być może wpłyną na Twoją pracę tu i teraz, a być może wpłyną też na kierunek rozwoju Twojej kariery. Tyle słowem wstępu, przejdźmy już teraz do konkretów. Chciałbym zacząć od nakreślenia problemu, który istnieje, którego z pewnością niejednokrotnie doświadczyłeś, a problemu, który dotyczy tego, że świat technologii nie rozumie świata biznesu i odwrotnie. To, czyja to jest wina, nie mnie oceniać, natomiast mam kilka spostrzeżeń na ten temat. Przede wszystkim trudno jest oczekiwać od sprzedawców czy marketingowców tego, że będą rozumieli świat technologii tak samo dobrze jak my. Z drugiej strony świat biznesu często nie dzieli się z jakiegoś powodu informacjami dotyczącymi kontekstu decyzji biznesowych, które zapadają. A jakby nie patrzeć, często te decyzje mają ogromny wpływ w kontekście rozwoju produktów czy usług, które, nad którymi my pracujemy. Czyli jakby nie było, dochodzi tutaj do pewnego konfliktu czy problemu komunikacyjnego, o którym za chwilę powiem. Powiem, jak rozmawiać z biznesem jako programista. Natomiast chciałbym Ci jeszcze wyjaśnić, dlaczego w ogóle powinieneś interesować się częścią biznesową i dlaczego w moim zdaniem jest to istotne. Takim pierwszym powodem, który widzę, są kwestie dotyczące decyzji. No jakby nie było, większość decyzji biznesowych zapada, jak sama nazwa wskazuje, w, w biznesie, czy podejmują je osoby biznesowe. My otrzymujemy informacje o tym, co należy zrobić, a nie zawsze, a właściwie najczęściej nie jest nam tłumaczone, dlaczego to jest ważne. A no i może nam się wydawać, że na przykład decyzja wynika z czystego kaprysu prezesa, czy jakiejś właśnie osoby decyzyjnej i że nie ma ona większego sensu. Nie muszę chyba podkreślać, jak to wpływa na efekty naszej pracy. Z kolei może się okazać, że ta konkretna decyzja wynika z tego, że na przykład klient, dla którego to robimy, jest ważnym klientem, lub na przykład firma ma do zrealizowania jakieś konkretne wskaźniki, który, których oczekują inwestorzy. A więc, no jakby nie patrzeć, znajomość tego kontekstu na pewno może wpłynąć na naszą motywację, a co za tym idzie zaangażowanie i efekty końcowe naszej pracy. Więc jest to naprawdę bardzo istotne nie tylko dla Ciebie, ale również dla całej firmy.
Drugim powodem tego, dlaczego warto jest rozumieć biznes, jest to, że ma to wpływ na Twoją skuteczność. Zapytasz, no ale co ma jedno do drugiego? Ano ma. Mianowicie podam Ci pewien przykład. Kilka lat temu zajmowałem się projektowaniem całego systemu do zarządzania zewnętrznymi rekrutacjami. Generalnie wszystkie procesy biznesowe, które zachodziły, miały być oparte o ten system. No i teraz w momencie, gdy go projektowałem, praktycznie doskonale znałem niemal każdy proces, proces, który zachodzi w firmie, a co za tym idzie, mogłem go przełożyć na oprogramowanie. I teraz w związku z tym, że właśnie zdawałem sobie sprawę z pewnych rzeczy, które mogą wydarzyć się w przeciągu kilku kolejnych miesięcy, w momencie, gdy projektowałem architekturę, tam strukturę bazy danych, wprowadziłem wtedy bardzo nieznaczące poprawki, które zabezpieczały mnie na przyszłą ewentualność. Przewidywały po prostu coś, co jeszcze się nie wydarzyło. No i finalnie ta sytuacja się wydarzyła za kilka miesięcy. I oczywiście w, w momencie, gdybym nie wprowadził tych zmian, wprowadzenie tych zmian za te kilka miesięcy byłoby bardzo czasochłonne, zajmowałoby kilkanaście tygodni, a tak zajęło kilka dni. No i chyba nie muszę podkreślać, jak wielki wpływ miało to na moją pracę, a co za tym idzie też na sam produkt i sam rozwój firmy, więc znajomość kontekstu biznesowego ma wpływ na Twoją skuteczność, no i też bez wątpienia na to, jak widzicie biznes, jak postrzegają Cię osoby biznesowe. No i ostatni powód, dla którego warto interesować się biznesem, a jest to, że nie do końca wiesz, jak może potoczyć się Twoja kariera. Jako programista masz potężne narzędzie w głowie do tego, aby tworzyć nowe firmy. Niejednokrotnie słyszymy historie o osobach, które tworzyły nowe aplikacje, usługi, serwisy i tak dalej, i tak dalej, a które przeradzały się w, często w bardzo duże biznesy. No i uwierz mi, że doświadczenie, które możesz zdobyć nawet na etacie w kontekście właśnie rozwoju biznesu, jest nieocenione w takiej sytuacji. Na przykład ja w, ty, w, tej, w tym konkretnym momencie, gdybym teraz miał pomysł na swoją firmę, no miałbym bardzo potężne informacje, kontakty, znajomości i tak dalej, i tak dalej do tego, aby tą firmę efektywnie rozwijać. Może nie chodzi o to, że nagle jestem super przedsiębiorcą, ale z pewnością uniknąłbym pewnych błędów, które popełniła firma na przestrzeni tych ostatnich lat. Także jak widzisz, zrozumienie biznesu może mieć wpływ nie tylko na Twoją obecną pracę, może mieć wpływ na firmę, w której obecnie pracujesz, ale również na Twoją przyszłość. Mam nadzieję, że to jest dla Ciebie jasne i teraz podzielę się z Tobą kilkoma wskazówkami dotyczącymi tego, jak komunikować się z biznesem. No bo jakby nie patrzeć, aby poznać ten kontekst biznesowy, musisz z tymi osobami biznesowymi rozmawiać. Pierwszą wskazówką, którą mogę Ci dać, którą niestety pomija większość programistów, jest to, aby po prostu nie używać słownictwa technicznego w, podczas rozmowy biznesowej.
Wynika to z prostego faktu. Osoby nas po prostu nie rozumieją i często czują się niekomfortowo lub po prostu przestają nas słuchać. Musimy to niestety zaakceptować. Jeżeli już mu- musimy użyć jakiegoś słowa technicznego, to warto wyjaśnić w prostych słowach, co dokładnie mamy na myśli. I to samo ma się do kwestii dotyczących implementacji. Jeżeli już mówimy, co jak robimy, jaki mamy problem, wyjaśniamy jakiś, jakąś część dotyczącą działania produktu, posługujmy się tylko ogólnikami, zarysujmy sytuację, która istnieje, a nie posługujmy się właśnie słownictwem technicznym, nie wchodźmy zbytnio w detale, o ile to nie jest konieczne. Przy tym wszystkim warto jeszcze powoływać się na mierzalne wskaźniki, jakieś korzyści lub zagrożenia, które mogą powstać. Mianowicie mierzalne wskaźniki, mam tu na myśli tak zwane K P I. K P I to wskaźniki sukcesu, którymi kieruje się biznes, kierują się osoby biznesowe i to jest tak naprawdę część ich świata. I w momencie, gdy my argumentując jakąś rzecz mówimy, że na przykład to wpłynie pozytywnie na konwersję albo zwiększy revenue firmy, czyli przychody, to z pewnością zostaniemy wysłuchani i to, co mówimy, zostanie wzięte pod uwagę. A w kontekście możliwości i zagrożeń chodzi tutaj o to, aby pokazywać możliwości lub ograniczenia technologii. Ja często mam taką łatkę w firmie osoby, która szuka dziury w całym. No i uwierz mi, niejednokrotnie doprowadziłem do tego, że zmieniłem bieg rozwoju firmy w wyniku tego, że powiedziałem, hej, możemy teraz skorzystać z tego rozwiązania, albo skorzystanie z innego rozwiązania okaże się błędem i podałem konkretne argumenty mówiące o tym, że tak jest. Także jak możesz sobie wyobrazić, moje znaczenie nie tylko wzrosło właśnie jako programista, ale również wzrosło jako osoba biznesowa, jako osoba, która ma wpływ na rozwój firmy. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe, w, w przypadku naszej firmy akurat jest, natomiast warto mieć to na uwadze. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o świat technologii i świat biznesu oraz moje spostrzeżenia, którymi chciałem się z Tobą podzielić. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, jest dla Ciebie w jakiś sposób wartościowe, a kto wie, być może zainspiruje Cię do zrobienia jakiejś rzeczy, której do tej pory nie robiłeś. E, dziękuję Ci za uwagę, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!